Cześć kochani! Dzisiaj witam Was w czwartkowym filmiku. Jak możecie już poznać po tytule, jest dzisiaj łacikowe denko w końcu. Ale po, na pierwszym miejscu chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj są urodziny naszego kanału. Dokładnie kanał Życie Naszego Psa powstał piętnastego maja dwa tysiące trzynastego roku. Tak, bo to było w czerwcu, w maju <laughs> tamtego roku. I Jezu, jestem bardzo, po prostu jestem bardzo uradowana, ponieważ jest już Was ponad czterysta, co w ogóle nie sądziłam, że będzie Was około dwieście, a to już czterysta. Myślę, że będzie Was coraz więcej. Naprawdę każdy komentarz dla mnie jest jak y, miód na serce. Każda Wasza taka dobra uwaga, y, jakieś poprawki. Jak widzicie, cały czas staram się doskonalać filmiki, więc myślę, że jakoś też jakościowo są lepsze. Także naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że już jest Was tyle i myślę, że będzie Was więcej i mam nadzieję, że kanał przetrwa jeszcze przez kilkanaście lat. Więc tak, przechodzimy teraz do filmiku. E, co e, ogólnie jeszcze raz wytłumaczę, o co chodzi z łacikowym denkiem, jeżeli nie wiecie. Łacikowe denko to coś takiego, w którym przy najbliższych, w najbliższym e, czasie e, skończyłam, skończyłam dla Łaci. I to zazwyczaj są smakołyki lub podobne tego typu rzeczy. Na samym miejscu, jak widzicie, to już denkowałam przysmaki light, te żwacze. Powiem Wam, że ja cały czas do nich wracam, ponieważ one są genialne. Można je pokroić, pokroić, poprzecinać na mniejsze kawałki. One są naprawdę bardzo dobre. Skład też jest bardzo dobry, ponieważ tu jest pochodzenie zwierzęce, kategoria trzecia i tu wszystko mamy rozpisane, co w tym się znajduje. One naprawdę śmierdzą, nie że brzydko pachną, one wprost śmierdzą, są takie miękkie, więc Wam bardzo Wam polecam. Jeżeli są u Was takie żwacze, u mnie są pakowane właśnie w takich folikach i tu jest naprawdę ich od groma, one kosztują cztery czterdzieści u mnie, a jest po prostu ich dotąd, one są pakowane. I jeżeli no, są u Was w sklepie zoologicznym, to polecam Wam je wytestować, ponieważ są bardzo dobrze, dobre i mi się bardzo dobrze sprawdziły. Następnymi smakołykami, które tutaj <laughs> mam, tak jak byście mogli zobaczyć, to są Strixie, te bonus. Bonus, bonus, jak to tam woli. I ja po prostu, jak widzicie, no zdankowałam już dwa pudełka, na pewno będzie jeszcze ich więcej zankowanych i powiem Wam szczerze, że one są genialne. Teraz wysłałam też Kindze, jak mogliście zobaczyć w jej open boxie ode mnie, z paczką ode mnie, to tam także je wysłałam. Jeżeli możecie jakieś słyszeć hałasy czy coś, to Łacia się bawi i słyszę, że sąsiad wierci w ścianie, więc bardzo Was za to przepraszam.
<laughs> Okej. I one są naprawdę bardzo dobre, ja zawsze do nich wracam. Zawsze będę do nich powracać, ponieważ no dla mnie one są genialne, super się je dzieli, super są przy szkoleniu. Jest naprawdę ich bardzo dużo, no i cena jest też także również atrakcyjna, chociaż teraz trochę wzrosła, ale to nic. I one są z, z mięsem z wołowiny i indyka, więc to jest jeszcze lepsze dla łaci, ponieważ one łaci nie uczulają. Następną rzeczą to jest z takich smakołyków, to są jeszcze paluszki do gryzienia dla psów. I tu jest ich trzydzieści pięć sztuk, one wyglądają tak. To są takie po prostu paluszki cienkie, on i je kupuję zawsze w Netto, ponieważ one mi się dobrze sprawdzają i jeżeli będziecie chcieli, to będę mogła Wam nagrać test ich na żywo, jeżeli się wahacie kupić, bo wiecie, jak te marketówki na, na nasze psy działają i tak dalej, więc mogę sprawdzić, ponieważ Łatka, jak widzicie, jest alergiczką i no jej to nic nie robi, ona po prostu, ona sobie tak gryzie je i uszy jej nie chorują, czyści, czyści sobie w ten sposób też zęby. W Netto także możemy kupić albo takie paluszki, albo trzy takie kostki, więc wiecie. No i one też nie są drogie, bo one kosztują gdzieś maksymalnie osiem złotych czy dziewięć, coś takiego, więc naprawdę są bardzo dobre jakościowo i no i tyle. Więc tak, to już wszystko, co chciałam wam tak pokazać, tak wiecie. A teraz jeszcze chciałam wam wspomnieć o szamponie, ponieważ szampon i karmę już moja mama wyrzuciła, bo zobaczyła, że się skończyło, to wyrzuciła i nie zdążyłam ich uchronić, więc yy, tak. Szampon, który chciałam wam pokazać, to jest yy, Reksio, który możecie sobie teraz zobaczyć. Yy, więc Reksio łatki nie uczulił, on był bezzapachowy, on był bezbarwny, yy, super się sprawdzał i nie był wcale drogi, bo no nie pamiętam ile kosztował, ale jeżeli macie ten Reksio u siebie, to bardzo wam polecam, ponieważ on się bardzo dobrze sprawdził. Łatki sierść była y, o wiele ładniejsza, y, no była taka, po prostu wygląda na bardzo zdrową i wygląda teraz i za każdym razem, gdy ją umyję, bardzo ładnie wygląda, więc tak. I plusami są to, że on nie pachnie, jest bezbarwny, ponieważ to świadczy już o dobrym szamponie, ponieważ te takie kolorystyczne, czyli jakaś tam jaskrawa zieleń, czy niebieskie, czy tak dalej, one mogą, jeżeli macie psa typu wrażliwego na takie produkty, to one mogą waszego psa uczulić bądź zniszczyć sierść i tak dalej. Ale jak ja kupuję łatki też te stripsy, one takie lekkie mają kolorek, więc to też nam nie przeszkadza. No i następną rzeczą to jest y, oczywiście karma. Karma Purina Dog Chow, którą także możecie zobaczyć teraz. E, więc tak jak widzieliście, cały czas ją kupuję. Ostatnio też Wam wspominałam o pur, y, nie Purinie, y, Happy Dog, chyba tak, tak, karma Happy Dog, ostatnio ją testowałam. I także mi się dobrze sprawdziła. Happy Dog możecie zobaczyć sobie akurat teraz.
I te dwie karmy, wiecie, że Łacia cały czas je Purinę, więc jej się, no wiadomo, może już jej się znudzić, więc tak kombinuję z karmami. Ale Happy Dog też dobrze się spełniła, nie uczuliła jej. Wzięłam na razie kilogram. Kilogram jej podałam w ciągu tam właśnie dwóch tygodni, ona mi starczyła na dwa, na dwa, trzy tygodnie nawet, więc bardzo dobrze mi się sprawdziła i właśnie myślę, żeby przejść teraz z Happy Dog i takiej zmieniać na Purinę, Happy Dog, może coś jeszcze, zobaczę, co jeszcze będzie u mnie w zoologicznym. Więc to na tyle. Jeszcze raz się bardzo cieszę, że jest Was ponad czterysta i um, kanał już um, ma rok. Myślę, że um, będzie miał jeszcze ponad pięć lat, więc tak. Dziękuję Wam wszystkim i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!